Ale mam fazę. Takie słowa w trakcie transmisji na żywo powiedziałem, jak się okazuje, wielkim hitem, wiralem w internecie się stałem.
Mocny, piękny rzut. Niemal jak rzut, jakby wykonanie rzutu rożnego. Strzał! Jest! Jest! Dwudziesta dziewiąta! Brawo! Ale numer! Nie! Ale pięknie! Brawo! Łada! <laughs> Ale mam fazę!
A gdyby tego było mało, to jeszcze się też i tak, no niestety powiedziało.
Jak to powiedział łysy do łysego, o mały włos bym nie dojechał. <laughs> A, buongiorno, ege szege dre, to do ramaszo jo, soros doros, brzuchos bolos, ostroż paprykosz. Tak powiedział Polak y, w Budapeszcie i dzięki temu kupił sześć ton buraków cukrowych w promocji. <laughs> Ach, mon chéri, mon Dieu, la présent, dzisiaj się będzie działo.
To tyle na razie tego śmiesznego, wesołego. Przechodzimy do tematu bardzo poważnego. Cześć, dzień dobry, witam Państwa serdecznie dnia szóstego październikowego, a jak szósty październik to poniedziałek, a jak poniedziałek to standardowy cykliczny program na kanale InfoSport, komentarze. Szanowni Państwo, komentarze. W świecie sportu bardzo dużo się wydarzyło, dużo ciekawego, fascynującego, bulwersującego, coś, co spowodowało, że obok tego przejść nie można i tego nie można puścić o tak zapomnienie, dlatego to skomentujemy, porozmawiamy, ale też będzie też tutaj przedstawione najnowsze, najnowsze dane, najnowsze, najnowsza statystyka quizu, ale to potem. Dokładnie czwartego października o godzinie jedenastej, a dokładnie przed godziną jedenastą byłem już w Biłgoraju na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju i tam właśnie na tym, na tym przepięknym stadionie oczekiwałem na rozpoczęcie meczu Łada dwa Biłgoraj, Włókniarz Frampol. Szanowni Państwo, w trakcie uruchomienia kamery, już połączenia, otrzymania sygnału, już ten sygnał był nadawany i nagle się wydarzyło coś ciekawego, wyjątkowego, dosłownie dla mnie niespodziewanego, bo proszę Państwa, okazuje się, że jeden z widzów, jeden z widzów, fanów piłki nożnej z Biłgoraja do mnie podszedł i tutaj z daru serca wielkiego przekazał mi piróg biłgorajski, dosłownie kilka kawałków takiej potrawy, piróg biłgorajski. To wszystko Państwu pokazywałem w trakcie transmisji na żywo, bo proszę Państwa, dla mnie to było coś naprawdę zaskakującego, no i coś bardzo pięknego, niesamowitego. Z tego miejsca raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. Ale wydarzeń ciąg dalszy. Okazuje się, że zgodnie z planem o godzinie jedenastej zero zero Łada dwa Biłgoraj, Włókniarz Frampol rozpoczynają rywalizację. Pierwsza połowa meczu bezbramkowa, ale druga połowa meczu dosłownie dramatyczna. Szanowni Państwo, to wszystko, co się wydarzyło w trakcie drugiej części meczu, drugiej połowy meczu, możecie sobie zobaczyć na kanale InfoSport, jak to wszystko wyglądało, jak to wszystko wyglądało. Możecie to przeżyć jeszcze raz, skomentować, ocenić, wnioski dla siebie wyciągnąć, a warto, a dlaczego? Bo proszę Państwa, kontrowersyjną decyzją sędziego w drugiej połowie meczu opuszcza boisko bardzo dobry, bardzo aktywny, bardzo znany zawodnik Łady dwa Biłgoraj i tutaj ku wielkiemu, wielkiemu rozczarowaniu osób zgromadzonych, no niestety ten zawodnik został zmuszony do opuszczenia boiska. Nagle się okazuje, że Łada dwa Biłgoraj, młoda drużyna, młoda drużyna, która rywalizuje na boisku z bardzo doświadczoną drużyną Włókniarza Frampola, nagle ta drużyna Łada dwa Biłgoraj zostaje w dziesiątkę. Proszę Państwa, druga połowa meczu, yy, grają w dziesiątkę, no i co się nagle okazuje? I nagle się okazuje cud, cud w Biłgoraju w postaci tego, że yy, Łada dwa Biłgoraj zdobywa bramkę. jeden zero dla Łady dwa Biłgoraj. Ja to tak skomentowałem, że jest to hołd dla tego zawodnika, który został zmuszony do opuszczenia boiska. Jest to taki hołd, dowód uznania. To yy, ta bramka jest, została wypracowana w pocie czoła przez całą drużynę, przez cały zespół piłkarzy. Szanowni Państwo, Łada dwa Biłgoraj prowadzi jeden zero. Do zakończenia meczu dosłownie zostało niedużo. Akcja na boisku robi się coraz bardziej dynamiczna. No i jak dynamiczna, no i tutaj zachodzą różne takie dla mnie nie do końca zrozumiałe sytuacje, jakieś upadki, jakieś no tutaj dyktowanie jakichś rzutów wolnych, <clears throat> aż wreszcie dochodzi do tego, że sędzia dosłownie piętnaście czy nie, piętnaście sekund przed zakończeniem meczu dyktuje rzut karny dla Włókniarza Frampol. <clears throat> Proszę Państwa, piętnaście sekund przed zakończeniem. Dlaczego? Ja liczę czas, podaję sygnaturę czasową liczoną, czas liczę od pierwszego gwizdka sędziego i skoro już wiedziałem, że zbliżamy się do, do końca meczu, a tutaj nagle rzut karny, to wszystko zacząłem nagłaśniać, mówić, komentować, byśmy tutaj mieli y, obraz sytuacji, jak naprawdę, jak faktycznie jest w tym miejscu. I nagle się okazuje, że no niestety, niestety tutaj Włókniarz Frampol zdobywa bramkę z rzutu karnego, ale wielkie słowa uznania i szacunku dla bramkarza Łady dwa Biłgoraj, który, mówiąc kolokwialnie, skrótem, wyczuł, wyczuł strzał, wyczuł strzał zawodnika Włókniarza Frampol. No niestety stało się jak się stało, jest jeden jeden i co? I nie ma zakończenia meczu. Okazuje się, jest czterdziesta szósta minuta, czterdziesta siódma, czterdziesta ósma, kolejna czterdziesta dziewiąta. No i tutaj, tutaj no takie moje troszkę zdziwienie, yy, o co chodzi. Już nawet skomentowałem, czy użyłem takiej przenośni, czy sędzia zegarek zgubił i dopiero gdzieś po pięćdziesiątej minucie ten mecz został przerwany. Dramatyczny mecz. Szanowni Państwo, jeden jeden, zakończenie meczu, zakończenie meczu, taki wynik, poszedł w świat, poszedł w świat. Szanowni Państwo, moim skromnym zdaniem Łada dwa Biłgoraj pokazała coś, znowu, użyję słowa znowu, coś niesamowitego, bo trzeba wziąć to pod uwagę, że Łada dwa Biłgoraj jest to bardzo młoda drużyna, bardzo młoda drużyna, młody team, młody zespół, któremu przyszło się znowu zmierzyć, zderzyć jakby z rozpędzonym pociągiem, z taką, taką doświadczoną drużyną piłkarską, jaką jest niewątpliwie Włókniarz Frampol, notabene wyżej notowana w rozgrywkach. Ale jednak, ale jednak tutaj Łada dwa Biłgoraj pokazała piękną piłkę nożną, w dziesiątkę zdobywają bramkę, no a później ten rzut karny, no, no już nie mi oceniać. Obejrzyjcie sobie Państwo transmisję na żywo na kanale InfoSport, sami zobaczycie, zwolnicie, powiększycie, przejrzycie, to, to, to będziecie mieli swoje zdanie wyrobione. Czy to koniec emocji? Oczywiście, że nie, oczywiście, że nie, bo proszę Państwa, dosłownie na dwie trzy minuty przed zakończeniem meczu do mnie podszedł właśnie piłkarz, który, który został zmuszony do opuszczenia boiska. Proszę Państwa, <laughs> coś kosmicznego, niesamowitego. Znowu zostałem bardzo fajnie, pozytywnie zaskoczony. Raz przed rozpoczęciem meczu, o czym mówiłem, że zostałem poczęstowany tym pirugiem biłgorajskim, a teraz nie kto inny jak sam ten bohater, ten piłkarz, ten, ta wyjątkowa persona, wyjątkowa osoba podchodzi do mnie, wita się ze mną, wymieniamy grzecznościowo parę słów. No i proszę Państwa, to wszystko też możecie zobaczyć, jaki taki, taki fragment z tego właśnie wycięty, jak to było. Radości mojej końca nie było, wielkie zadowolenie, wielkie zadowolenie, ale jeszcze nie wiedzieliśmy, że dosłownie na parę sekund, parę sekund przed takim czasem ustawowym sędzia podyktuje bramkę, no i mówię o tym rzucie karnym. Szanowni Państwo, to jest Biłgoraj, to jest Biłgoraj, coś pięknego, wyjątkowego, coś pozytywnego. Już nie dalej, bo w następną niedzielę, to jest następna niedziela, to będzie dwunastego, tak, patrzę tutaj na kalendarz, dwunastego października o jedenastej zero zero Łada dwa Biłgoraj Będzie grała znowu z kolejnym przeciwnikiem. Będę to relacjonował, transmitował, dlatego zapraszam, bo naprawdę warto. Szanowni Państwo, kończąc wypowiedź na temat Łady dwa Biłgoraj, powiem, że, że tutaj no, wzbudziła Łada dwa Biłgoraj wielkie zainteresowanie za granicami, proszę Państwa, tak, za granicami i okazuje się, że zwłaszcza tutaj taka jedna osoba, jedna osoba, która jest bardzo ściśle związana ze światem piłki nożnej, jest tutaj zainteresowana przyjazdem do Biłgoraja i wzięcia udziału no po prostu w wydarzeniu sportowym tutaj w jakimś meczu. Dlaczego? Bo właśnie ta osoba ze szczególnym zainteresowaniem ogląda transmisję, transmisję meczów Łady dwa Biłgoraj. No i tutaj, tutaj jest ta osoba zainteresowana. Na razie nie mówię, nie precyzuję nic konkretnie, ale to też ma swoje powody. Szanowni Państwo, to tyle, to tyle odnośnie wydarzeń w Biłgoraju. O godzinie szesnastej tego samego dnia, dokładnie w sobotę czwartego października, miałem umówione spotkanie, transmisję z Krasnobrodu, też dziewiąta kolejka A-klasy zamojskiej, czyli to wszystko takie zbieżne, połączone. No i właśnie pojechałem do Krasnobrodu, ledwo udało mi się <laughs> dotrzeć na czas, dosłownie dotrzeć na czas, na tą godzinę szesnastą, byłem dosłownie naście minut przed szesnastą, wpadając, biegając tam <laughs> na teren, na teren tego obiektu sportowego, tylko słyszałem, jak głos, który powiedział: o, już jest, jest, przyjechał. <laughs> Ja jeszcze taka miła wymiana pozdrowień, że tak, już jestem. No i dawaj szybko, szybko szykować tutaj się do transmisji. No i stało się. Stało się. Stało się to, że, że transmisja na żywo, która powinna się pojawić na kanale <laughs> InfoSport, pojawiła się na kanale Życie od Nowa. Mam taki inny kanał na YouTubie, prowadzę kanał Życie od Nowa. No i niestety, niestety ta transmisja została przekierowana na kanał Życie od Nowa. No oczywiście widzowie kanału Życie od Nowa, <laughs> o, hura, ucieszyli się, ucieszyli się z tego powodu, ale no zasmucili się widzowie kanału InfoSport. No i dopiero tutaj po, po meczu podjąłem jakieś działania, także już mecz Igros Krasnobród Relaks Księżpol jest dostępny na kanale InfoSport, możecie Państwo oglądać. Ale wracając do, do, do tej pomyłki, oczywiście tutaj nieświadom, że transmisja idzie na kanał Życie od Nowa, podłączałem się, no i szykuję się tutaj do tej transmisji i rozpoczyna się mecz. Igros Krasnobród, Relaks Księżpol, proszę Państwa, dwie dobre drużyny, tutaj nie ma słabych. Nagle się okazuje, że no pierwsze, pierwsze takie piłki były, jakie były, możecie sobie to Państwo obejrzeć, ale okazuje się, że w dwudziestej drugiej minucie, nie, w siedemnastej albo dwudziestej drugiej minucie, w każdym razie w trakcie trwania pierwszej połowy meczu Igros Krasnobród zdobywa bramkę. Bramkę jeden zero dla Igrosa Krasnobród, no wszyscy się cieszą.
Ale proszę Państwa, <laughs> Relaks Księżpol w tyle nie pozostawał. To jest też dobra drużyna. No i oczywiście jest taka sytuacja w trakcie meczu, że sędzia dyktuje rzut karny. No i Relaks Księżpol jest wykonawcą, egzekutorem tego rzutu karnego. No i zdobywa Relaks Księżpol bramkę rzutu karnego. Jest jeden jeden, jeden jeden. Proszę Państwa, w trakcie dalszej części meczu okazuje się, że Igros Krasnobród zdobywa drugą bramkę. Jest dwa jeden dla Igrosa Krasnobród i tutaj nagle się historia powtarza dosłownie, no bardzo blisko zakończenia meczu, niemal tak jak, niemal porównując tak jak w Biłgoraju tego samego dnia, na chwilę przed zakończeniem meczu yy, sędzia dyktuje rzut karny, no i tutaj Igros Krasnobród zdobywa trzecią, kolejną trzecią bramkę rzutu karnego. Coś pięknego, coś niesamowitego, co, proszę Państwa, emocje były <laughs> naprawdę, sięgnęły, sięgnęły zenitu i tak to, tak to wszystko wyglądało. Tak wyglądała cała sobota, proszę Państwa. Piękne wydarzenia, to była dziewiąta kolejka A-klasy zamojskiej. Bardzo wiele fajnego, pozytywnego się działo, bo to jest piękna piłka, piękny sport. Wracając do, do dalszych, do omówienia dalszych wydarzeń, Szanowni Państwo, tutaj się wyświetlają Państwu tablice, aktualne wydarzenia związane z A-klasą, kto jakie miejsce zajmuje w rozgrywkach, co dalej się będzie działo, gdzie były transmisje robione. Macie tutaj Państwo informacje, które, które tutaj Wam przybliżą te wydarzenia właśnie, o których mówię. Tyle fajnego, tyle, tyle ciekawego. No okazało się, że, że, że no w trakcie transmisji na żywo też, mówiąc kolokwialnie, no tutaj gafy różne strzeliłem, o których na początku relacji tej, tej mówiłem. No tak się zdarza, no i tak się zdarza, ale myślę, że to chyba nic, nic strasznego, nic poważnego. To coś fajnego, o, zajmijmy to w takiej klamrze żartu, żartu. Quiz, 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 quiz. Okazuje się, że quiz cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Macie Państwo teraz tutaj tablicę z wynikami quizów. No głosów przybywa, bardzo dziękuję. Myślę, że jest to fajna zabawa. No i teraz widzimy aktualny stan wydarzeń na, na dzień dzisiejszy. Jak to właśnie wygląda tutaj procentowa punktacja wymienionych, wskazanych losowo drużyn piłkarskich. Tyle fajnego, ciekawego z tym wszystko jest związanego. Zapraszam Państwa na kanał InfoSport. W środę spotkamy się coś z archiwum, coś ciekawego, coś niezapowiedzianego. Myślę, że będzie fajnie, ciekawie, a standardowo jak w każdy piątek spotkamy się na zapowiedziach na kanale InfoSport. Zapowiem, co gdzie będzie relacjonowane, transmitowane. Z wyrazami szacunku, do zobaczenia, do usłyszenia. Tadeusz Kasprzak, pozdrawiam, cześć.